Jeżeli do Twojego gabinetu zgłosi się para lub rodzina i chce, abyś ułożył mu jadłospis, to jak najbardziej oprócz tego, że masz możliwość ułożenia jadłospisu w programie, to możesz też ułatwić robienie zakupów swoim klientom, pacjentom. Więc w takim przypadku przyda Ci się funkcjonalność łączenia listy zakupów z różnych jadłospisów. Aby połączyć listę zakupów z kilku lub z dwóch jadłospisów, klikasz w zakładkę Gabinet, następnie zakładkę Łączenie i dodajesz łączenie. Tutaj dodajesz jakąś nazwę, aby później łatwo odnaleźć tą listę zakupów. Następnie wybierasz dwa jadłospisy, z których chcesz, lub więcej niż dwa, z których chcesz połączyć produkty we wspólną listę zakupów. Możesz sobie wybrać jedną z list zakupów. Tutaj masz dodatkowe ustawienia tej konkretnej listy zakupów. I klikasz pobierz. I w ten oto sposób stworzyłeś wspólną listę zakupów, która została wygenerowana z tych dwóch jadłospisów.